Jana, rozdział dziesiąty, wersety od jeden do dwudziestu jeden. Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, ten, kto nie wchodzi do zagrody owiec przez drzwi, ale wspina się do niej z innego miejsca, jest złodziejem i bandytą. Ten jednak, kto wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera, a owce słuchają jego głosu i woła swoje własne owce po imieniu i wyprowadza je. Kiedy wszystkie własne wypędzi z zagrody, idzie przed nimi, a owce idą za nim, bo znają jego głos. Za obcym jednak w żadnym razie nie pójdą, ale uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Tę przypowieść powiedział im Jezus, lecz oni nie wiedzieli, co znaczyło to, co im mówił. Jezus powiedział więc do nich ponownie: Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, że ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i bandytami, ale owce ich nie posłuchały. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony i wejdzie, i wyjdzie, i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby miały życie i miały je w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem i którego owce nie są jego własnymi, widzi, jak nadchodzi wilk, opuszcza owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Ucieka, ponieważ jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje owce mnie znają. Tak jak Ojciec mnie zna, a ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Mam też inne owce, które nie są z tej zagrody. Te również muszę poprowadzić i będą słuchać mojego głosu i będzie jedna trzoda, jeden pasterz. Dlatego Ojciec mnie kocha, bo kładę swoje życie, aby je ponownie wziąć. Nikt mi go nie zabiera, ale kładę je sam z siebie. Mam władzę je położyć i mam władzę ponownie je wziąć. To przykazanie otrzymałem od mojego Ojca. Ponownie powstał z powodu tych słów podział wśród Żydów. I wielu z nich mówiło: ma demona i jest obłąkany. Dlaczego go słuchacie? Inni mówili: to nie są słowa opętanego przez demona. Czy demon może otwierać oczy niewidomym?
Rozdział dziesiąty pokazuje nam, że życie pasie wierzących, którzy przebywają poza religią. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset dziewiąty. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. I wejdzie, i wyjdzie, i znajdzie pastwisko. I komentarz. Pastwisko oznacza tutaj Chrystusa, który jest miejscem, gdzie karmią się owce. Gdy pastwisko jest niedostępne, na przykład zimą lub w nocy, owce trzeba trzymać w zagrodzie. Gdy jest gotowe, nie ma potrzeby, by owce dłużej w niej pozostawały. Trzymanie w zagrodzie ma charakter przejściowy i tymczasowy. Przebywanie na pastwisku i korzystanie z jego bogactwa ma charakter ostateczny i stały. Zanim przyszedł Chrystus, prawo było zabezpieczeniem, a podleganie mu miało charakter przejściowy. Teraz, ponieważ Chrystus już przyszedł, cały wybrany lud Boży musi wyjść z zagrody prawa i wejść w niego, by radować się nim jako swoim pastwiskiem. Powinno to być czymś ostatecznym i stałym. Ci, którzy stali na czele w judaizmie, nie mieli takiego objawienia, wskutek czego uważali prawo, na którym opiera się judaizm, za coś stałego. W konsekwencji rozminęli się z Chrystusem i nie mogli uczestniczyć w nim jako swoim pastwisku.